Pan Piotr zamówił u nas rolety zewnętrzne w kolorze białym. Część sterowaną ręcznie sznurkiem, a część elektrycznie, za pomocą silnika. Wszystko dopasowane do jego okien zgodnie z konfiguracją, którą sam w kilka minut zrobił na naszej stronie. I właśnie dzisiaj zabieramy Cię za kulisy. Pokażemy, jak to konkretne zamówienie powstaje. Od cięcia pancerzy, przez składanie skrzynek, aż po montaż silników i pakowanie gotowych rolet. Brzmi dobrze? Zapraszamy! Zanim zaczniemy cokolwiek montować, musimy skompletować to, co najdłuższe, czyli kasety i prowadnice. Z magazynu wychodzą całe pakiety dłużyc i lądują na hali produkcyjnej. Każda z tych części musi zostać docięta na konkretny wymiar. Nasz operator automatycznej piły wpisuje wymiary i piła sama się ustawia do zadanego wymiaru. A wszystko po to, żeby każda roleta była taka jak zamówienie, idealnie dopasowana. Taki system to nie tylko komfort pracy, ale też gwarancja, że produkcja jest powtarzalna, szybka i dokładna. Cięcie elementów odbywa się błyskawicznie, ale spokojnie, wszystko pod pełną kontrolą. Maszyna przytrzymuje materiał tak, żeby nic się nie przesunęło. Dzięki temu każda kaseta i każda prowadnica ma dokładnie tyle centymetrów, ile powinna. To teraz najważniejszy element rolety, czyli pancerz, który zwija się w skrzynce. Z magazynu bierzemy odpowiedni profil i przystępujemy do działania. Pan Piotr wybrał rolety z różnym sterowaniem: elektryczne, z silnikiem oraz jedną ręczną z ryglem automatycznym, który chroni przed podniesieniem pancerza od zewnątrz. Dla rolet elektrycznych pancerze trafiają do maszyny, która robi wszystko za nas. Podaje profil, automatycznie składa, docina i osadza aretki, czyli takie łączniki między listwami, które sprawiają, że pancerz działa płynnie i nie rozchodzi się na boki. Kiedy wszystkie elementy mamy już gotowe, przychodzi czas na montaż. Wybieramy boczki w odpowiednim kolorze i rozmiarze. Kolorów jest sporo, więc musimy ponownie zweryfikować, czy wszystko się zgadza. Przygotowujemy wybrany silnik oraz rurę nawojową, w której będzie on pracował. Teraz montujemy silnik w rurze, a następnie umieszczamy go w kasecie. Przykręcamy wszystkie śruby i nitujemy całość kasety w jedną zwartą konstrukcję. A co z roletą ręczną? Tam zamiast silnika montujemy sznurek, który nawija się na rolkę w kasecie. Montowana jest również sprężyna, przez którą będzie można przeprowadzić sznurek do wnętrza budynku. Dzięki niej sterowanie roletą jest lekkie i płynne, a linka się nie przeciera. Roleta z ryglem wymaga trochę innego podejścia. Tutaj pancerz składany jest ręcznie, ponieważ aretki są inne. Mają specjalne miejsce na linkę, która steruje ryglem. A sam rygiel to super rozwiązanie, które blokuje pancerz po zamknięciu. Trzpienie wchodzą w prowadnicę i roleta jest zabezpieczona przed podniesieniem z zewnątrz, czyli nie tylko słońce i ciepło, ale też ochrona i bezpieczeństwo. Kiedy pancerz i wszystkie elementy są gotowe, Trafiają do wcześniej złożonej skrzynki rolety. I teraz w zależności od tego, jak będzie dostarczona roleta, pakujemy ją w różny sposób, bo liczy się nie tylko jakość produkcji, ale też bezpieczna dostawa. To już wszystkie etapy, od zamówienia w konfiguratorze po gotową roletę przygotowaną do montażu. Mamy jeszcze bramy rolowane, moskitiery, żaluzje fasadowe i chętnie pokażemy Wam kolejne filmy z produkcji lub montażu. Dajcie znać w komentarzu.